Istnieje pewien następujący problem, mianowicie karanie ludzi młodych za picie piwa w parkach. Nie jest to czyn szkodliwy społecznie, ani nawet naganny, do momentu, aż ktoś się, że tak powiem, nie przewraca od nadmiaru alkoholu. Moim zdaniem powinna piwa do 6% zawartości alkoholu powinny być, że tak powiem, zalegalizowane, by można by je normalnie spożywać w parkach i skwerach. Myślę, iż zbiórka 100 tysięcy podpisów pod projektem ustawy, że tak powiem, legalizującej spożywanie tego typu alkoholu w parkach, jak piwa, do 6%, powinna być rozpoczęta i inicjatywa jest słuszna. To jest jedna z tych rzeczy, które możemy łatwo wprowadzić, a pod którymi duża część osób się podpisze i społeczeństwo będzie bardziej zadowolone. Napiszcie mi, co o tym myślicie. Uważam, że to dobry pomysł, choć zapewne znajdą się osoby, którym się on nie spodoba. Pozdrawiam, Damian Bieńko.